Witam na Krwawej Łaźni Werbin z haajtem. Właśnie wbijamy. Zobaczymy, jak to dzisiaj pójdzie, bo ostatnio gościu dostał dotyk i niestety padłem. Dobra, jest Torin Uratus, ja sobie tylko jeszcze kupię błogo. No i się go teraz pytamy, czy będzie walczył. Dobra, walczę z jakimś pokonasz mnie. O P H. S A mam więcej. No, nie znam go. Nie wiem, jakie on ma E Q. Niszczy N. Nie wiem, czy ma jakieś legi, czy nie. No, dwa dotyki mi siadły, dwie klątwy. Ciekawie. Teraz ja klątwę dostałem. Czyli na pewno jedną legę ma. Dotyk też ma, widzę. No, kolejna klątwa. Zamro. No, idzie w sumie w miarę łatwo, nawet jak on dotyk dostał. No, O R ma nawet. Czyli ma dotyk, klątwę, O R, trzy legi. A ja osiemdziesiąt trzy procent, no nie za ciekawie mu idzie. No i dobra, czterdzieści punktów honoru. Dobra, kolejna walka z jakimś Orbitman. W sumie fajnie, że jacyś nowi ludzie przychodzą na tą łaźnię, bo tak to z nikogo nie było nawet P H ściągać. Ostatnia łaźnia to było osiem osób. osiem osób przyszło i to wszystko. No widzimy, że on wali od ognia, czyli słabo. No ale walka to walka. Klątwa. No dawaj, ziomeczku.
Kolejna klątwa. Ale mu też bloki wchodzą. No już trzecia klątwa chyba pod rząd. Nie, nie pod rząd, ale... I dotyk zamro. No i wygraliśmy. dwadzieścia P H. No fajnie byłoby, gdyby czterdzieści, ale trudno. Zawsze coś. Zaatakował mnie trzydziesty pierwszy tropiciel, więc O P H. Już tutaj blok na początek. Nie wiem, co on ma za broń, ale nic mi nie bierze. Dobra, więc dwadzieścia cztery P H wpadło. Dobra, walczymy z Robbo. O, S A ma więcej ode mnie. Nie wiem, co kupił. Zobaczymy, jak to teraz pójdzie. Mi siadła klątwa. On ma farta do dotyku. Więc mam nadzieję, że tym razem ja dostanę jakiś dotyk zamiast on. Tutaj dotyk. On wali z dwuręki. Nie, z jednoręki. Tylko na krytyka patrzyłem. No, on dostał dotyk. Kolejny dotyk. Mam nadzieję, że mi też będzie jakiś dotyk. No, jest dotyk. Ale klątwy mu siadają. Kolejny dotyk, kolejną klątwę dostał.
On już po O R. Kolejna klątwa. No i ja kolejny dotyk. Kolejna klątwa Robbo. No i po Robbo. Tutaj Boleń walczy z jakimś Torinem. Więc stopuję i czekam, co wyniknie z tego. Dobra, finał z Torinem Moratusem. Go długo na łaźni nie było, wyprzedał E Q, ale coś tam ma. Walka o punkty honoru. Tutaj unik. Ale gierka mu weszła. Kolejna gierka. Tutaj on mi unik zawalił. Dawno z nim nie, walczy-, nie walczyłem. Nie wiem, jaki on teraz dokładnie ma E Q. Tutaj podwójna mu siadła. Nie wiem nawet, czy on ma jakieś legi, czy ma O R, czy cokolwiek. No, czyli O R-ki nie ma. Łaźnia wygrana. Robbo poleciał na pyrkę. Z nim też mi się udało. Ile on miał? dziesięć głębokich. Dwa uniki. Więc wznowię, jak odbiorę plakietkę. Więc odbieramy plakietkę. Siódma wygrana krwawa łaźnia. Nie było za dużo osób, ale na szczęście bot Robbo padł. Dzięki wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się, siemaneczko.